Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj chciałem pokazać, jakie są objawy uszkodzonych yy, uszczelniaczy pompowtrysków. To jest silnik dwa zero T D I o symbolu B M M. Objawem uszkodzonych uszczelniaczy pompowtrysków jest problem z odpaleniem silnika po, po dłuższym postoju, na przykład jednego dnia czy dwunastu godzin. Ciężko odpala, trzeba kręcić długo. Tutaj w tym wypadku już przebadałem wszystko i wychodzi, że są uszczelniacze uszkodzone, pompa wakuum pracuje jak trzeba. Nie ma żadnych, on dobę stoi, nie ma żadnych yy, cofania się paliwa, zapowietrzania. Dałem na próbę szlauf przezroczysty, aby zdiagnozować. Zaraz yy, w następnej części filmu zaprezentuję, jak, jak odpala samochód po takim postoju, jaki to problem, jak ten problem wygląda. A tak wygląda ta sytuacja. No i tak, to coś takiego. No i już teraz też będzie palił jakiś yy, ze strzała. Teraz to wyłączymy. I tak to wygląda. Są uszczelniacze walnięte na pompowtryskach. Dziękuję za oglądanie. Jakby komuś się spodobało, to proszę o lajka. I do zobaczenia w następnym filmiku z kategorii motoryzacja. Pozdrawiam.